No to jest całe mnóstwo atrakcji. Właściwie jakbym miała zacząć wymieniać, to wymieniłabym do jutra chyba. Przede wszystkim to, co się dzieje na scenie. Tancerki w różnych pokazach, show a la Dziki Zachód, show a la polskie cheerleaderki, show a la jaskiniowcy, zespół, który się tutaj w tym momencie prezentuje, orkiestra dęta z uzdolnioną solistką, która tutaj występuje. To wszystko to, co na scenie, a oprócz tego tam za mną jest całe mnóstwo atrakcji, balonów, zamków dmuchanych, strefa jaskiniowców, strefa Dzikiego Zachodu, strefa piłkarzy e, i strefa piratów. I tam zamki, zjeżdżalnie, różne zabawy, konkursy z nagrodami, pyszne jedzenie, em, dobre picie, dobra atmosfera, naprawdę czego tu chcieć więcej.
Z mojego punktu widzenia impreza jest bardzo dobrze zorganizowana. Ja tutaj jestem od samego początku. Układ em, cateringu, atrakcji jest bardzo przejrzysty, powoduje to, że jest dużo miejsca, że ludzie się nie tłoczą.
Jesteśmy teraz w najgorętszej sferze tutaj, jaka jest na pikniku, czyli na sferze pirackiej. Mamy tutaj taki mały port, do którego zawijają wszyscy strudzeni wędrowcy i starają się ugrać jak najwięcej szczosów tutaj u mnie. Ja im tego nie ułatwiam, ale i tak wychodzą z sakwami pełnymi pieniędzmi szczosu. Później wracają i wydają te szczosy właśnie tutaj u mnie. Mam jeszcze sporo ciekawych nagród, dlatego jeżeli chcecie Państwo, zapraszam do mnie.
Znajdujemy się w strefie pikniku jaskiniowców. Tutaj atrakcji jest równie dużo jak w innych strefach. Mamy darta, mamy celnościową konkurencję polowania na dinozaura, poza tym ruchomą skałę, no i wiele atrakcji stricte skojarzonych z zabawą prehistoryczną.
Super jest to, lepiej nie można było sobie wymarzyć.
Bawimy się dobrze, jest dużo, bardzo dużo fajnych rzeczy, zbiera się pieniądze, za które można licytować bardzo fajne rzeczy.
Trzech wnuków mam tutaj, bardzo fajnie się bawię.
Właśnie to jest fajne, że dzieci mogą się przy okazji pobawić z rodzicami, zdobywając te sztosy, po prostu świetnie się bawimy.
Sfera Dzikiego Zachodu, emocje są wielkie, mamy wiele atrakcji zarówno dla dzieciaków, jak i dla dorosłych, zabawa jest przednia. No przede wszystkim wszyscy mnie zaskoczyli swoimi umiejętnościami dojenia krowy. Naprawdę to, co się tutaj działo w trzydzieści sekund, wydoić ponad litr mleka, to jest no, nie lada, nie lada wyczyn. Oprócz tego dzieciaki walczą, walczą, tutaj licytują bardzo odważnie. No, atmosfera jest fantastyczna, jak zawsze z nami, jak zawsze z Dartpolem. No, staramy się, żeby tutaj ten czas był maksymalnie dobrze spędzony, żeby wszyscy się świetnie bawili.
Bawimy się tutaj na elementach piłkarskich. Mamy do dyspozycji piłkarzyki gigantyczne. W tej chwili odbywa się też turniej na mini piłkarzykach. Mamy możliwość sprawdzić swoje umiejętności na bramce celnościowej. Możemy zobaczyć, ile kto ma siły w nodze. Także jest tych atrakcji bardzo dużo i ten kącik właśnie jest troszeczkę z takim duchem sportowym, ale przede wszystkim z dobrą zabawą i z fair play.
Bardzo fajnie. Byłam na byku, na zjeżdżalniach, na różnych byłam.
Bardzo fajnie, sporo atrakcji, bardzo się podoba.
Samo określenie festyn rodzinny kojarzy się z tym, że w podtekście są dzieci, że dzieci powinny się dobrze bawić. Ale ja przed, już na samym początku, zanim impreza się zaczynała, obszedłem wszystkie miejsca, gdzie coś się będzie działo i zauważyłem, że jest bardzo dużo miejsc atrakcyjnych dla dorosłych. Że tak troszeczkę pod przykrywką y, y, festynu rodzinnego to jest również dla dorosłych. Mnóstwo dorosłych bardzo chętnie uczestniczy we wszystkich atrakcjach, które tutaj są.
Jak zawsze jest wszystko szybko, sprawnie, grille mamy dość duże, klienci dopisują, pogoda dopisuje, wszystko jest piękne.
Michał Milowicz, osoba, której właściwie specjalnie jakoś zapowiadać nie trzeba, bo wszyscy wiedzą, sąsiad wszystkich Polaków, tak? U każdego w domu za pośrednictwem telewizji przynajmniej raz był. Także śpiewający, tańczący, uzdolniony aktorsko i wokalnie. Na pewno myślę, że da tutaj niezły popis.
How much I love you, how much I care.
Przede wszystkim jest fantastycznie przygotowany ten piknik i ma bardzo duży wymiar. To mnie zaskoczyło, jak już przyjechałem, to powiedziałem do, do mojego współpracownika, mówię, u, mówię, dzisiaj widzę, że tu zawodowo i grubo. <laughs> czyli, czyli przygotowanie kolorowo, są, wiem, że są tematyczne strefy porobione, pomysłowo, więc no, nic dodać, nic ująć. Jeszcze aura sprzyja, więc myślę, że jest fantastyczny piknik. Ależ ja pozdrawiam serdecznie wszystkich uczestników dzisiejszej imprezy. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych przy-, okolicznościach przyrody, że tego lata będziecie mieli fantastyczną pogodę i ja również razem z wami. No i że będziemy się widywać tutaj na Śląsku coraz częściej.
Myślę, że zlecenie firmie takiej zawodowo trudniącej się przygotowaniem tego, tego typu imprez jest dobrym pomysłem, ponieważ ma doświadczenie, wie, co się ludziom podoba, a w tym cała rzecz polega, żeby ludzie, którzy tutaj przyjdą, dobrze się bawili.